Jak jeszcze raz usłyszę, że nie masz czasu, to naprawdę pomyślę, że żyjesz w równoległym wszechświecie. Czas masz, tylko go marnujesz. Produktywność nie polega na tym, żeby robić więcej. Polega na tym, żeby przestać robić głupoty, przestać scrollować, przestać odkładać, przestać udawać, że chaos to styl życia. Jeśli chcesz być bardziej produktywny, zacznij od brutalnej prawdy. Nikt nie przyjdzie i nie zrobi tego za ciebie. Musisz planować dzień tak, żeby od rana wiedzieć, co masz zrobić, a potem to wykonać. Bez dyskusji z samym sobą. Przestać szukać motywacji w internecie. Produktywność to nie magia, to dyscyplina i umiejętność mówienia nie. Wywal wszystko, co cię rozprasza. Telefon w tryb samolotowy. Ludzie, którzy zabierają ci energię, na dystans. Ustal priorytety i skup się na jednym. Multitasking to kłamstwo wymyślone przez ludzi, którzy nigdy niczego nie kończą. Produktywny człowiek to nie ten, co ma dziewięć projektów. To ten, co dowozi jeden, a potem następny. Każdego dnia rób coś, co przybliża cię do celu. Nie jutro, nie w poniedziałek, teraz. Bo życie nie czeka, system nie czeka, a twoja przyszłość tym bardziej. Chcesz być bardziej produktywny? Przestań szukać wymówek i zacznij działać. Subskrybuj kanał Projekt Sukces T V i dołącz do Akademii Projekt Sukces, gdzie co tydzień robię live'y i uczę cię, jak ogarnąć głowę, ciało i całe życie.